Miłości Moc, Miłości Moc, Miłości Moc. Oto klucze i wskazówki dla uczniów w Szkole Magii, a więc w Akademii Magii. Oto weszliśmy w bardzo, bardzo ciekawy okres, zarówno osobisty, jak i globalny. Pojawiły się tuż przed tym okresem dorównujące i dowydarzające aspekty plany. I tak oto jesteśmy w pierwszych taktach nowej melodii, w nowym początku swojego życia. Jesteśmy w odrodzeniu, w osobistym resecie, który odczepia od nas ciężar przeszłości, wszelkie połączenia karmiczne, wszelkie więzi, dosłownie więzi, które plątały nas w tyły, które nakazywały w jakiś sposób człowiekowi koordynować się na coś, co dawne. Niektórzy poczują się puści bez tych wszystkich kierunków, bo choć nie były to kierunki osobiste, to wypełniały one życie osobiste. Niektórzy poczują, że nie mają koordynacji, że brakuje im takiej osi, którą czuli w życiu na co dzień, ale wszystkie osoby magii poczują i mają prawo tak czuć, że oto nastąpiła ta świeżość, która jest typowa dla początku i dla nowego życia. Oto nastąpiła, mimo że jesień, to pewnego rodzaju wiosna życia. Ta wiosna przebiega przez odrodzenie naszych najbardziej czułych punktów, tego, co zakopaliśmy w sobie, co schowaliśmy pod tabu, co w jakiś sposób odebraliśmy sobie w imię czegoś. Więc jeżeli jest nam taki element potrzebny do rzeczywistości, jeżeli w jakiś sposób potrzebujemy go zintegrować, to on się pojawi. Tak oto w tym czasie świata należy zaufać swojemu poczuciu. Wszystko, co było do tej pory, zbudowało nas ku temu. Wszystko, co przeżyliśmy przez ostatnie miesiące, przez co odmieniały nas planety, przez co kształtował się świat, dosłownie uformowało nas idealnymi do tego, by wejść w ten rytuał, by przeprowadzić ten rytuał jako przewodnicy i dla wszystkich swoich zasięgów, dla każdego atomu swojej obecności, czy w świecie, czy w ludziach, po prostu ustanowić nowy standard. Nowy początek dla każdego człowieka jest o czymś innym. Dla kogoś będzie to nowy początek kariery, bądź nowy początek związku, bądź nowy początek siebie. Dla innych będzie to jakiegoś rodzaju nowe spojrzenie na wszystkie procesy i kontynuacje, w których jest. Ale z całą pewnością wiadomo, że ten update jest już właściwy, jest taki, który z nami pozostanie. To, co w tych dniach zauważysz, to o czym w tych dniach będzie świat dla Ciebie, to się przełoży na całą Twoją późniejszą rzeczywistość. Dlatego też W tym czasie, dosłownie od momentu, gdy to słyszysz, aż po czwartego października, no oczywiście najlepiej to całą przyszłość czasu, ale szczególnie do tej daty, teraz uważajcie na słowa. Uważajcie, by nie palnąć czegoś idiotycznego w obliczu świec. Uważajcie, by ołtarz, który absorbuje wręcz każde wasze słowo, który słyszy, wasz krąg magiczny, żeby tam nie pojawiło się coś, czego nie chcecie. Bardzo zadbajcie o swoją przestrzeń i jeżeli uważacie, że trudno wam to zabezpieczyć, w domu macie więcej domowników, nie panujecie nad tym, to ten swój krąg ym, przykryjcie jakiegoś rodzaju wręcz pokrywką. Stwórzcie na to jakiegoś rodzaju klosz, jeżeli nie chcecie do tego mówić w danym momencie. Bo teraz każdy element magii was słucha. Każdy element rzeczywistości jest gotów podążyć za waszym słowem, jak za prawem, które ustanawiacie. Więc bądźcie z tym na poważnie. Nawet w żartach nie uwzględniajcie takich negatywnych scenariuszy, czegoś, co odpychacie. Nawet w sarkazmie nie mówcie o tym, jakby to miało się zdarzyć, bo rzeczywistość, dosłownie wszechświat, nie ma poczucia humoru. Tak samo jak podświadomość nie rozumie słowa nie, tak tutaj te wszystkie wykluczenia, odkształcenia, coś, z czym być może wy macie zabawę, to nie będzie interpretowane poprawnie. Bądźcie prości w słowach, docelowi w słowach i skupcie się na tym, co możecie stworzyć w przód. Zdecydujcie, że spojrzycie na swoje życie dotychczasowe w najbardziej pozytywny dla siebie i budujący dla siebie sposób. Tak by wasza przeszłość faktycznie miała szansę pomóc przyszłości. Czyli przede wszystkim yy, zwróćcie uwagę na to, że po tych wszystkich przebojach, przez które przeszliście, czy były one w zakresie zdrowia, czy były one w zakresie waszej przestrzeni osobistej, czy zdarzyło wam się coś nieprzyjemnego ze świata zewnętrznego ku wam, no to to wszystko nie zniechęciło was do tego, by w tym momencie świata, siebie i życia uprawiać magię. By w tym momencie świata, siebie i życia poprowadzić wszechświat dalej, dosłownie swoim słowem, w swoim zasięgu, czyli wszędzie, gdzie macie na to wpływ. To jest rzecz święta. To jest rzecz, którą warto uszanować, którą należy, którą trzeba za wszelką cenę zauważyć. I zobaczcie też, tutaj taka ważna wskazówka, co było z Wami od początku Waszego życia i bądź też od wczesnych momentów i co przynosiło Wam uśmiech, co przynosiło Wam radość. Tędy znajdziecie drogi do swoich zagubionych talentów. Jeżeli jest coś, co zawsze Wam dawało tę iskierkę uniesienia. Jeżeli jest to może praca czy zabawa z innymi, czy jest to malowanie, czy jest to taniec, to tędy po nitce do kłębka dojdziecie do tej metody, która produkuje Wam energię, która jest jak silnik zasilający każde Wasze marzenie, po prostu siła i moc, która się tworzy z Was, dla Was i dla Waszego świata. Oto każdy z nas ma coś takiego, taką własną turbinę, taki imperatyw wewnętrzny, ale wyższego rzędu, które to mechanizmy działają, produkując pewnego rodzaju staminę, energię, taką moc, która wchodzi dosłownie w te nasze wyższe tryby. Jeżeli tego nie znaleźliście, każdy plan duszy, który macie, wydaje się zbyt ambitny, albo no może jesteście zbyt zmęczeni w tej inkarnacji, a to tylko dlatego, że nie znaleźliście tego źródła energii. Więc szczególnie teraz, na jesień, zimę yy, i przejście w ten rok dziewiątki, w ten rok ostateczny, wy się zabezpieczcie, wyposażcie się w wiedzę, yy, sprawdźcie filmik, który dla Was nagrałam. Yy, on ma tytuł bodajże yy, Nie masz energii, sprawdź dlaczego. I tam wyjaśniam dokładnie ten mechanizm w pogłębieniu. Warto spojrzeć na to nie przez pryzmat ego, a przez pryzmat skuteczności. Jeżeli jest coś, co może skłonić Ciebie do pracy na pełnych obrotach, to co to jest? Jeśli istnieje jakiegoś rodzaju, czy to praktyka, czy to substancja, czy to okoliczność, która daje Ci maksimum Twoich możliwości w pozytywny sposób, to życz sobie to odkryć, życz sobie to otrzymać, powitaj to w swojej rzeczywistości. Ty nie jesteś tu na ziemi, by przedzierać się przez wszystko, co spotykasz, jak przez zasieki. Spójrz na to jak na zasoby, które mogą Ci się przydać, jak na te diamenciki rozrzucone po planszy, które faktycznie w ostateczności przynoszą Ci jakąś wartość. No i właśnie, niezależnie od tego, co działo się do tej pory, czy świat był dla Ciebie placem zabaw, czy placem boju, czy placem walki z samym sobą, masz możliwość to przebudować. Masz możliwość dosłownie, szczerze sobie poradzić sam osobiście, bo Ty znasz swoje kierunki, wiesz, co Cię ucieszy, wiesz, o czym się uśmiecha Twoje serce, zdajesz sobie sprawę, jak widzisz siebie w przyszłości, co chcesz osiągnąć, co nazywasz sukcesem. I z tym pracuj. To są jedyne rzeczy, które w tym czasie powinny zaprzątać Ci rytualnie głowę oraz, uwaga, Jeżeli w ten rytuał wejdziesz w pełni przygotowania, dosłownie weźmiesz sobie do serca to, co mówię teraz, to pamiętaj jego kierunki, pamiętaj to, jak ten rytuał działa. Pamiętaj, że jest on o przywołaniu tego, co Twoje. Jest to kontynuacja poprzedniego działania rytualnego. Oczywiście w tym kluczu zaćmień, w tym korytarzu my otwieramy czasoprzestrzeń, gdzie już jesteśmy z miłością swojego życia, gdzie żyjemy we właściwym sobie domu, gdzie dzieją się rzeczy dla nas najpiękniejsze, najpotężniejsze, dające światu całą naszą wspaniałość i moc. Więc jesteśmy w pełnej miłości. Więc podczas tego rytuału, jeżeli przywołujecie tego partnera bądź partnerkę, możecie wręcz mm, zaprosić ich, ich energię w swój plan rytualny. Czyli jeżeli siedzicie na kanapie, zróbcie obok siebie miejsce. Dosłownie aż tak. To jest czas, kiedy te zaproszenia, nawet na poziomie symbolicznym, czyli otwarcie drzwi, powiedzenie słowem, co wołasz, takie zaproszenia będą miały ogromne, ogromne znaczenie, bo to jest ogromny taki przełom czasu, a jednocześnie ostatni moment wedle cyklu rocznego, gdzie możesz otworzyć drzwi i sobie spokojnie coś zawołać. Bo pierwszego listopada, gdy przejście pomiędzy życiem i śmiercią jest aż tak bardzo subtelne, no trzeba na to bardziej oczywiście uważać. I, i ja zapraszam Cię w ten czas, który teraz jest, oczywiście w pełnej mocy, w pełnej miłości, ale przyjdź taki, jaki jesteś. Osiągniesz to, zabrzmisz sobą, dasz w ten rytuał każdą częstotliwość, którą zdobędziesz. Nawet jeżeli to będzie irytacja, pamiętaj, że to też potrzebuje być uzdrowione. Nie zwlekaj z uczynieniem tego rytuału. Tak jak zawsze mówię, wejdź w rytuał, gdy będziesz gotowy. Tak teraz mówię, wejdź w rytuał do czwartego tego miesiąca, bo będzie to najbardziej korzystne, najbardziej potężny wpływ wtedy możesz wyzwolić i pamiętaj, to, co robisz dla swojego przeznaczenia, nigdy nie jest egoistyczne. Przeznaczenie to e, dwie połówki rzeczywistości. Już jebać pomarańcze. To dwie połówki świata, które do siebie tęsknią, wołają się, yy, płaczą do siebie po nocach. I jeżeli nie chcesz tego zauważyć, to czemu myślisz, że to przeznaczenie? Jeżeli ta twoja osoba bądź ten twój świat do ciebie nie tęskni, to skąd myślisz, że jest twój? Pamiętaj, że są między energiami takie, to nie są umowy, to są żywe emocje, to są żywe połączenie między światami. I jeżeli ty czegoś potrzebujesz, chcesz, wołasz to, to to coś odwzajemnia dosłownie twoje dążenia. Więc po prostu zakasaj rękawy, zacznij pracować w tym kierunku. Jeżeli masz jakieś połączenia do zrobienia w swoim życiu, To po osiągnięciu w rytuale swojej obecności, całości siebie, Ty o to zawołasz i ta osoba również zacznie w Twoim kierunku iść. Miej na to przygotowanie i oczywiście jako rytualista decydujesz, jakie świece odpalić, natomiast ja radzę Ci poczytać o magii świec. Mamy to oczywiście tutaj na Patreonie i jeżeli czujesz, że to jest czas na miłość i teraz i zgadzasz się na to, to różowa i zielona, albo po prostu biała, w którą dasz te kolory, dasz te częstotliwości, wpiszesz je tam swoim słowem bądź swoją mocą. Dokładnie tak. Pamiętaj, tworzysz coś, co jest nie tylko dobre dla Ciebie, ale co jest pewną całożyciową obligacją, bo to Ty decydujesz, że zamierzasz realizować się nie w planie minimum, ale w najbardziej ambitnym, wspaniałym i takim odważnym planie duszy. Więc wymaga to dosłownie za taką Twoją decyzją odpowiedzialności. Wiedz o tym, że Twój sukces to nie jest obietnica lenistwa. Jak zawsze podkreślam, to jest Twoja praca. To Ty potrzebujesz być to, sobą siebie, który się tym codziennie ucieszy, który będzie na poziomie, by tym żyć i by się tym cieszyć. I dlatego e, przewartościuj to sobie, poczuj to, e, stwórz taką bardzo e, wyraźną wizję, jeżeli potrafisz, na tyle wyraźną, na ile jest Ci to dane w danym momencie i po prostu spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Ja postaram się zamieścić Wam tu na Patreonie troszeczkę wcześniej ten rytuał, bo niektórzy z Was, powiem wprost, będą go chcieli zrobić w łóżku albo w wannie. Niektórzy z Was poczują dokładnie tego dnia, przy tej energii nowiu, że to jest czas, kiedy potrzeba albo wejść w totalny komfort, albo w jakiegoś rodzaju obmycie i częstotliwość wody po prostu niech przepłynie przez Was w każdy sposób, bo poczujecie to tędy. Także nie hamujcie się, jeżeli będziecie mieli jakąś inspirację ze strony swojej duszy, by to zrobić w swoim stylu, oczywiście zróbcie tak. Ja Was do tego zachęcam, namawiam, zadbajcie o bezpieczeństwo, zadbajcie o to, by była harmonijna, piękna atmosfera. Możecie poczuć, że chcecie wysprzątać dom przed tym. To też jest okej, to jest zapisane w tych energiach jako norma. Nie obawiajcie się, że nagle Wam się nerwica natręctw udzieliła, bo to wcale to nie znaczy. No, <laughs> jesteście, a oczywiście y, każdy na swoim poziomie rytualistą, jesteście w tym doskonali. To właśnie Wy jesteście przeznaczeni na to, by zadziałać wszędzie w obrębie swojej rzeczywistości, swoich zasięgów. Ja nie znam Waszych ludzi, być może oni nie znają też mnie. Jest to możliwe, zakładam to na tę chwilę. Więc jeżeli to Wy jesteście dani swojemu środowisku, by tak lśnić, po prostu zróbcie to.
I niech stanie się to, co najlepsze, w znaczeniu najbardziej dobre. Jeżeli macie pytania, zadajcie swoje pytania, po to jest sekcja komentarzy. Ja to czytam, mam działający komputer, chętnie odpowiem. Jak zapewne zauważyliście, jest mniej hałasu w sekcji komentarzy, jest czyściej, bezpieczniej. No, możemy tutaj po prostu się też komunikować. Na Patreonie to działa. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście abracadabra do tego.